Siemanko motomaniacy, w dzisiejszym filmie do odciny witam was bardzo serdecznie ja, czyli Szymon. Jest z nami Rafcio, jest z nami Kido. Dzisiaj zaczniemy sobie pierwszy raz w naszym życiu, polecimy na taką zabawę dla motocyklistów, na takie właściwie gokarty dla motocyklistów, czyli na pitbike'i. Lecimy do miejscowości Marki, tam mamy umówiony tor, mamy umówione już wypożyczone pitbike'i. Będziemy się bawić na torze odkrytym, będziemy jeździć po kostce, zobaczymy, jak jest tor, jeszcze tam nie byliśmy, wystarczy mieć kask, wystarczy mieć ochraniacze i już możemy zaczynać zabawę. Ale wszystkiego dowiecie się na miejscu. My w tym czasie ładujemy się do fury i widzimy się w Markach. W ramach ciekawostki pitbike'i wzięły się z motosportu, służyły zarówno mechanikom, jak i zawodnikom podczas zawodów do poruszania się w alejach serwisowych. Sama nazwa mówi po angielsku, pit to arena serwisowa, aleja serwisowa, a bike to motocykl, pit bike.
Działa!
I kto naprawił? Technik informatyk, E12, trzeba zdać.
Działa.
Siemano, jesteśmy już na torze pitbike'owym. Spotkaliśmy ekipę PIT Arena. Tutaj mamy
Cześć, Seba.
Sebę, tak zwanego, tak? <laughs> No i pierwsze pytanie, które mamy do Seby, no to chcielibyśmy zapytać, co to tak naprawdę są te pitbike'i? Może wiesz, skąd powstały w ogóle zamysł pitbike'a, żebyś coś opowiedział o silniku?
Znaczy to słuchaj, no jakby z samej genezy, jak one powstały, no to no nie wiem, wiesz, generalnie jakby cały zamysł pitbike'a, no to to, że to jest po prostu maszyna treningowa, no nie? Czyli wiesz, generalnie bardzo prosta konstrukcja, bardzo tania w eksploatacji, no nie? Czyli wiesz, przewracasz się, nic się nie dzieje, podnosisz, lecisz dalej i tak ma to wyglądać po prostu, no nie? Że wiesz, przyjeżdżasz sobie na plac, na taki właśnie mały tor kartingowy, no i po prostu sobie trenujesz i tyle po prostu. No. Rocznik to jest 2020 generalnie, tego MRF-a.
Czyli to świeża sprawa.
Jeszcze raz?
Świeża sprawa, nie?
Tak, wiesz co, tak, kupiliśmy właśnie nowe. Silnik tutaj jest 120, według producenta ma chyba 9 koni, coś takiego. Jak jeździliście też, no wystarczająco w zupełności, nie?
Nie, myślę, że to jest bardzo wystarczające.
Wiesz, czy czas...
Jak dla takich, to wbrew pozorom mały tor, nie? Ale do 9 koni, no to tu mega pluje. Tym bardziej, że
No, że nie ma problemu z mocą, nie? Że podaje jak trzeba, no.
tylko na dwójce jechałem.
No tak, no wiesz, tutaj się nie ma gdzie rozpędzić. Powiedzmy tam jak ktoś jest szybszy, no to tam czasami sobie wrzuca tą trójeczkę, wiesz, szybka redukcja, no ale to <laughs> trzeba trochę tempa nabrać, no nie? No i coś z serwisu, no to generalnie olej co 8-10 przy takim upalaniu, tak jak tutaj, no nie, że stosunkowo wolno sobie śmigasz, tylko że wiesz, no cały czas jednak ten motocykl dostaje wciry, nie?
Czy tłoki, czy cylindry, to nawet jeszcze tego nie ruszaliśmy, nie? Z tym to nie ma to raczej większego problemu. Tak jak rozmawialiśmy czasami z ludźmi, którzy powiedzmy dłużej jeżdżą, to mówili, że tam plus minus w zależności od tego, jaki masz styl jazdy, to 120, 160 motogodzin powiedzmy wytrzymuje do pierwszego remontu, nie?
Sporo, nie?
No to sporo, nie?
Nie jest to jakaś mega droga temat.
Myślę, że sporo.
Niby dwuczęściowy kombinezon, niby rozpinany, ale żeby samemu się ubrać, to jest zajebista metoda, położyć się z nim na ziemi i jakoś się w niego po prostu wlać. Nie mam zielonego pojęcia, jak będzie, ale mam takie wspomnienie, jakoś mi się to kojarzy z tymi samochodzikami, co się można było uderzać nawzajem w jakimś lunaparku. Nie wiem, czy tu się będzie można uderzać, ale spróbujemy, Kido, nie?
Postaramy się.
No i deszcz pada. To nie ułatwi zadania.
No nie? Czyli odpalamy go na luzie, luz jest na samym dole, wszystkie biegi do góry.
Na samym dole? Wszystkie do góry.
Wszystkie do góry, dokładnie, no.
No to to jest inaczej, no.
Tak, no i wiadomo, że odpalamy go bez sprzęgła, no nie?
No.
Czasami jak ci zgaśnie, to może go ciężko odpalić, no to wiesz, kilka razy trzeba go p***nąć, będzie git, no nie?
Okej.
No i wszystko, z takiej, wiesz, obsługi tego motocykla, nie? Cieplutki jak coś, to już jest wszystko git.
Dobra. Działa. Gra muzyka.
Później sobie na luzie je tylko kopiecie i odpalacie. Wjeżdżamy tędy.
No.
I tak jak nitka prowadzi, to wiadomo. Jedziecie swoją nitką. Nie puszczajcie nikogo, bo ktoś jest szybszy. Macie jechać swoje, on jeżeli jest szybszy, to was wyprzedzi, nie?
Okej, czyli robimy swoje.
Nie patrzcie za ramię, o kurde jedzie, bo zjeżdżacie, a tutaj może wyprzedzać was kolejna osoba. Cały czas swoje, nie zmieniacie nitki pod to, żeby kogoś puścić. I tak naprawdę to tyle.
Ale jestem obsrany, szczerze. <laughs>
Tak 20 koni, ale Rafał ile razy się wyjebał, nagrałeś jakąś? Jak Rafał się kieruje?
No tak wygląda człowiek po pitbike'ach, ale wciąż uważam, że było zajebiście warto. Kurde, tyle skilli naraz co nabyłem, to chyba odkąd jeżdżę na motocyklu to się nie dowiedziałem. Ja jest nie będę pokazywał, nie? Ale mega zajawa, ale też trzeba sobie robić przerwy, bo paruje się ze mnie totalnie. Myślę, że przed wyjściem na taki tor prawdziwym swoim motocyklem, no to zajebiścia zajawka. 5 razy się wywałem. No ale nikt nie krzyczał, więc fajnie.
Jestem tak zmęczony, wszystko mnie boli, ale fajnie, fajnie, fajnie. Gdybym miał pełny kombinezon, to bym się nie bał. <laughs> Tak trochę dygałem.
Czyli dokładnie to powiedział Patryk po pierwszym seksie. <laughs> Jazda?
I koniec silnika.
<laughs> Dzięki wam wielkie, mega to jest zajawa, na pewno, myślę, że na pewno wrócimy, ja to wrócę na pewno.
Przede wszystkim przyjedźcie do nas na flat track, nie? To zobaczycie, to jest wtedy zabawa. Bo powiem wam, że ja jeżdżę na pitbike'ach sporo, już w zeszłym roku też bardzo dużo jeździłem. To teraz, to jak wsiadłem na flat track, to mogłem stamtąd nie wsiadać, a tutaj to jest takie, wiesz, 10 minut się pokręcę, kurna, zszedłem, zapalił papierosa, a tam, wiesz, do upartego, już bez tlenu, ale jedziesz, nie? Jest mistrzostwo świata, naprawdę. Czasy dobre i spoko. Pojechaliśmy pierwszy raz na pity, pierwszy raz w życiu, gdzie już jeździliśmy na dużych motocyklach.
Gościu nas wrzucił na te pitbajki, jeździmy, jeździmy, ja tam powiedzmy jakoś sobie dawałem radę, a jego to wziął, mówi dobra, kręcisz się w kółko, dopóki się nie nauczysz, nie?
Tak. Tak, co ty robisz, człowieku, nie?
I przez godzinę gość, który jeździ na motocyklu, wiesz, jeździ na kolanie na dużych torach, to wskoczył na pitbike'a i się kręcił w kółko, bo nie potrafi się na tym złożyć i ułożyć pozycji, nie?
No.
No ale już później z czasem jest coraz lepiej, coraz lepiej. To w Super Pitach, no to mają po 35 koni, nie? To tam mają heble ręczne, w sensie tylny pod kciukiem hebel i tak dalej, i tak dalej.
No.
Jak startują, to wiesz, mają taki specjalny starter do startowania, nie masz kopki, nie?
No tak, no jest.
Ja mówię, kurde,
Tak, podkładają taki, wiesz, jak w MotoGP, nie? Podkładają ci taką rolkę, żeby rozkręcić koło i jak z pychu jakby odpalał, bo normalnie inaczej się nie da odpalić motocykla, nie?
Pyk.
A to, że wybuchają mi co wyścig silnik, to jest swoją drogą, kurna.
Standard.
Oni tam więcej grzebią przy tych silnikach w tych super pitach, no ale rozpędza się.
No bo weź to wygrzać 35 koni z tego, nie?
I wiesz, chłopaki jak przyjeżdżają, przyjechał kiedyś chłopak na Superpicie na Słomczyn, no to on tam objeżdżał każdego, on tam robił czasy takie jak chłopaki na dużych supermoto, nie? Bo to małe jest zwrotne, a mocy miało tyle, że...
Słuchajcie, jesteśmy po pierwszym treningu na pitbike'ach. Mega jestem zajawiony. Myślę, że chłopaki też. Mega zmęczenie, ale jednocześnie jest taka satysfakcja. To było moje pierwsze kolano, w sensie pierwszy zjazd kolanem na może nie na asfalt, ale na kostkę. Normalnie czułem się, jakbym pierwszy raz w życiu zszedł kolanem na kostkę. <laughs> Ale wszystkim wam polecam naprawdę, żeby spróbować w ogóle swoich sił na torze. Jeżeli nie jest wam szkoda swojego motocykla, no to tutaj naprawdę za niewielką kwotę jeździcie bez stresu, że się wyglebicie, coś tam się połamie, więc zachęcam was wszystkich, żebyście sobie po prostu spróbowali.
Ogólnie polecamy chłopaków z PIT Areny, jeżdżą co czwartek od 19 na M1 marki, wystarczy do nich napisać na fejsie. Dużo porad dają, mega fajnie opisują motocykle, opisują wszystko od podstaw, tak naprawdę czy ktoś zaczyna, czy ktoś już jeździ, to zawsze mają porady, zawsze coś dopowiedzą, zawsze popatrzą i zawsze poratują jakąś dobrą poradą.
Dokładnie. Słuchajcie, jeśli jeszcze tego nie robicie, to pamiętajcie, że takich treści będzie dla was więcej, o ile tylko zasubskrybujecie nasz kanał, więc róbcie to, jeśli jeszcze tego nie robicie, a na pewno zaskoczymy was jeszcze nie raz, naprawdę fajnymi treściami tematyki wokół motocyklowej, więc naprawdę będzie się działo jeszcze grubiej.
No to co, żegnamy się, motocyklowe świry, i widzimy się w następnym materiale. Cześć.